Dzień dobry kochani, witam Was na pierwszym spotkaniu z cyklu Nie tylko dla rodziców. Jak sama nazwa wskazuje, są to spotkania dla wszystkich i chciałbym, żeby były to spotkania dla wszystkich, bo niezależnie od tego, czy jesteśmy rodzicami, czy nie jesteśmy rodzicami, czy chcemy mieć dzieci, czy nie chcemy mieć dzieci, czy możemy, czy nie możemy, to wszystkich nas łączy jedna rzecz. Nie jest to jedyna rzecz, która nas łączy, ale łączy nas jedna rzecz. Mianowicie wszyscy kiedyś byliśmy dziećmi. I według mnie, słuchajcie, jedną z takich najważniejszych i najpiękniejszych rzeczy, które możemy sobie w życiu dać, to zrozumieć, poczuć, uszanować to, co przeżywaliśmy, jaki był dla nas świat, jaka była dla nas rzeczywistość, kiedy właśnie byliśmy dziećmi, kiedy mniej rozumieliśmy, a więcej czuliśmy, kiedy mm, często bywaliśmy bezsilni i nie mogliśmy zrobić nic, w odróżnieniu do tego, co jest teraz, bo teraz możemy o wiele więcej niż wtedy, kiedy byliśmy dziećmi, i zobaczyć to wszystko z perspektywy dorosłego, zobaczyć, że nie musimy już stosować tych mechanizmów, które stosowaliśmy, kiedy byliśmy dziećmi, i uwolnić się tak naprawdę od wielu rzeczy i puścić tak naprawdę wiele rzeczy i pójść w dalszą drogę, w drogę empatycznych, dojrzałych, umiejących stawiać granice dorosłych. Na dzisiejszym spotkaniu chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli jednemu według mnie z najpotężniejszych mechanizmów psychologicznych i manipulacyjnych. Chciałbym, żebyśmy mm, przyjrzeli się, jak to działa i przede wszystkim zastanowili się, czy przypadkiem nie byliśmy bardziej lub mniej świadomie parentyfikowani przez naszych rodziców, kiedy byliśmy mali. No i tutaj ukłon w stronę rodziców, który mnie, którzy mnie słuchają. Być może my zupełnie nieświadomie parentyfikujemy nasze dzieciaki, no i robimy im niedźwiedzią przysługę, że tak powiem dyplomatycznie. A warto jest znać te mechanizmy, warto je rozpoznawać i warto nie być rodzicem, który parentyfikuje. Od razu, słuchajcie, zapraszam Was na grupę na Bloomity, grupę nie tylko dla rodziców. Tam chciałbym, żebyśmy na tej grupie rozmawiali, rozmawiali o tych tematach, o których rozmawiamy tutaj na spotkaniach, żeby tam było żywo, żebyśmy się dzielili ze sobą nawzajem, naszymi doświadczeniami, przemyśleniami, zgadzali się z sobą, nie zgadzali się ze sobą. Ja tam będę oczywiście aktywnie w tej grupie też uczestniczył i będzie mi bardzo miło, jeśli będzie nas tam jak najwięcej, bo koniec końców, słuchajcie, w ogóle w tej aplikacji, w tych spotkaniach chodzi o to, żebyście wy wynieśli stąd coś korzystnego dla siebie, coś, co możecie realnie zastosować w swoim życiu. Ok, to ja proponuję zacząć od pytania. Chciałbym Wam zadać pytanie. Yy, czy czujesz, że kiedy byłeś, byłaś dzieckiem, to bywałeś, bywałaś rodzicem dla swojego rodzica? Czy czujesz, że bywałeś, bywałaś rodzicem dla swojego rodzica, opiekunem dla swojego rodzica? Nie musicie w tej chwili zastanawiać się, jakie były konkretne przypadki, przykłady, analizować, tylko na poziomie takiego czucia, co do Was pierwsze przychodzi. Czy czuliście, że byliście lub bywaliście opiekunami, rodzicami dla swoich rodziców, niezależnie od tego, jak dziwnie to brzmi w tej chwili. I pytanie też do rodziców, do tych z Was, którzy są rodzicami, czy czujecie, że czasami może jest tak, że wasze dziecko bywa dla was rodzicem lub bywa dla was opiekunem. Możecie sobie tutaj spauzować to spotkanie, rzeczywiście chwilkę nad tym posiedzieć i namawiam was, żebyście zostali, zostały do końca tego spotkania, bo w trakcie chcę, żeby się odkrywały rzeczy i jestem ciekaw, czy na koniec spotkania odpowiedź będzie taka sama jak teraz. Ok, kochani, chciałbym wam teraz opowiedzieć krótkie historie dwóch chłopców. Ciekawe, czy się z którymś z nich utożsamicie. Oczywiście chodzi o dziecko. Możecie być kobietami i mężczyznami i utożsamić się z historią któregoś z tych chłopców. Pierwszy to był naprawdę grzeczny, ułożony, wzorowy uczeń. W szkole naprawdę żadnych problemów. Wygrywał konkursy, na przykład wygrał konkurs mistrza pióra kiedyś w podstawówce i dostał taką odznakę mistrza pióra, dostał oczywiście szóstkę i chciał bardzo, słuchajcie, pochwalić się tacie. Od razu myślał o tym, wyobrażał sobie to, że jak wróci do domu, podbiegnie do taty, pokaże mu, pochwali się. To było dla niego naprawdę bardzo ważne. Kiedy wychodził na podwórko, to nie wychodził za blok, nie oddalał się za bardzo, bawił się przy klatce i chciał też zawsze słyszeć, jak to tata woła go na obiad. To było dla niego naprawdę ważne. A kiedy wyjeżdżał na wycieczki, na przykład na wycieczki szkolne, to też ważne dla niego było i, i, i taką pierwszą rzecz, którą robił, jak przyjeżdżał już na miejsce, to od razu dzwonił do taty, żeby powiedzieć, że już bezpiecznie dojechał. Chciałbym Wam, kochani, teraz opowiedzieć o drugim chłopcu. O chłopcu, który Kiedyś wylądował na dywaniku u dyrektora. Była naprawdę gruba sprawa, bo dopisał oceny w dzienniku szkolnym. No i sprawa się rypła. Pani od polskiego zorientowała się, zaprowadziła go do dyrektora, była wielka afera. No i chłopiec naprawdę no, zamarł w bezruchu z przerażenia, bo dowiedział się, że dyrektor zadzwonił do mamy i ma przyjść po niego mama. Innym razem, to były czasy, kiedy jeszcze nie było konsoli do gier i jeden z przyjaciół tego chłopaka dostał od rodziców konsolę Pegasus, nie wiem, czy pamiętacie, i poszedł do niego grać i tak się zapomniał, że no nie wrócił na czas do domu i ktoś go poinformował, chyba mama tego kolegi, że szuka go właśnie mama. Chodzi po osiedlu i szuka go mama i znowu zamarł, zamarł, słuchajcie, w bezruchu, zamarł w przerażeniu, w strachu. Często też obrażał się na mamę. Często mm, miał takie przekonanie, takie głębokie poczucie, które wyrażał też, że mama jest niesprawiedliwa, że mama robi niesprawiedliwe rzeczy. Czasem nawet wykrzykiwał do niej, że jest najgorsza, że jej nienawidzi. Potrafił zamykać się na klucz w swoim pokoju, trzaskać drzwiami i wykrzykiwać na mamę różne rzeczy. Słuchajcie, ten pierwszy chłopiec to byłem ja z dzieciństwa. Natomiast ten drugi chłopiec to też byłem ja z dzieciństwa. I wybaczcie, słuchajcie, chciałem was troszeczkę wziąć pod włos. Chciałem, żebyście się nie domyślili. Może niektórzy z was się domyślili. Natomiast te wzięcie was pod włos mm, polegało na tym, że chciałem sprawić takie wrażenie, pomimo to, że wszystko to, co powiedziałem, to jest prawda, chciałem sprawić takie wrażenie, że ten mały chłopiec, czyli ja, miał taką fajną, bezpieczną relację z tatą i mm, taką relację z mamą, która była pełna niepokoju, która była niezbyt bezpieczna, która była niezbyt bliska. W rzeczywistości, słuchajcie, było zupełnie odwrotnie. Zupełnie odwrotnie. To z mamą miałem bardzo bliską, bardzo głęboką, bardzo bezpieczną relację, natomiast z tatą nie. I zrobiłem to po to, żeby pokazać wam tym przykładem, co później rozwinę, że parentyfikacja jest takim mechanizmem, który z zewnątrz może wyglądać na zupełnie inny niż jest w rzeczywistości. Dlatego tak ważne jest, żeby nauczyć się identyfikować, co parentyfikacją jest, a co nie. No i teraz troszkę definicji, naprawdę krótko. E, czym jest parentyfikacja w takim razie? Parentyfikacja, krótko mówiąc, jest to zamiana ról rodzica z dzieckiem.
Kiedy dochodzi do parentyfikacji, dziecko wchodzi w rolę rodzica swojego rodzica, a rodzic wchodzi w rolę dziecka swojego dziecka. I ja właśnie taką zamianę ról uskuteczniałem nieświadomie zupełnie w relacji z moim tatą. Bo słuchajcie, jak ja wygrałem ten konkurs ortograficzny, czy tam konkurs literacki, nie ma to większego znaczenia w podstawówce, to ja nie leciałem z tą oceną do taty, dlatego że czułem głęboką potrzebę, żeby się z tatą podzielić swoim szczęściem, tylko leciałem z tą oceną do taty, bo wiedziałem, że to tatę uszczęśliwi. Wiedziałem, że tato będzie miał dobry humor, kiedy ja przyniosę szóstkę. Doskonale też wiedziałem, co robić, żeby taty nie zezłościć, a tato się złościł na przykład wtedy, kiedy nie wiedział, gdzie jestem. Więc nie dlatego nie oddalałem się od domu, bawiąc się na podwórku, bo nie chciałem, tylko nie chciałem, żeby tato poczuł się źle. Nie chciałem, żeby tato się zmartwił, że gdzieś zginąłem. Nie, nie chciałem, żeby tato się zmartwił, że ktoś mnie porwał, bo często mi to mówił, że ktoś może mieć, mnie porwać, że mogę zginąć, że może mi się coś stać. I używał też, słuchajcie, takiego sformułowania, że gdyby się tak stało, to on by odszedł od zmysłów. I ja wtedy jako mały dzieciak nie wiedziałem, co to znaczy odejść od zmysłów, ale miałem jakąś koncepcję tego i to na pewno byłoby bardzo złe i bardzo trudne dla mojego taty. I dlatego trzymałem się blisko. Dlatego zależało mi na tym, żeby mieć jak najlepsze oceny w szkole, żeby być jak najbardziej grzecznym, żeby być jak najmniej opornym i żeby trzymać się właśnie blisko domu, że właśnie dlatego, żeby tacie było lżej, żeby tacie nie było trudno, żeby się zaopiekować emocjonalnie tatą. I tak samo było, jak dojeżdżałem na wycieczkach szkolnych na miejsce. To nie było czyste pragnienie zadzwonienia do taty i pogadania z tatą, tylko to była ogromna potrzeba poinformowania taty, że już dojechałem, dlatego że wiedziałem, że tato będzie się martwił. Ba, ja wiedziałem, że tato już się martwi, bo wiedziałem, że już sobie policzył mniej więcej w swojej głowie, ile powinno zająć, powinien zająć dojazd na miejsce i wiedziałem, że jak już się zbliżała ta godzina, to że już tato będzie się martwił, że będzie mu trudno. Więc ja nawet ym, dopuszczałem się takiego czegoś, że zanim jeszcze dojechaliśmy, było jeszcze, nie wiem, dziesięć piętnaście minut do dojazdu na miejsce, to ja już dzwoniłem do taty i mówiłem, że, że jestem, że dojechaliśmy. No dobra, więc jak to tak naprawdę było z mamą? Otóż to, co powiedziałem na początku, to też była prawda. Rzeczywiście była taka sytuacja, dopisywałem sobie oceny, yy, oceny z polskiego i z geografii.
I rzeczywiście mama przyjechała do mnie do szkoły i rzeczywiście jak się dowiedziałem, słuchajcie, że mama ma przyjechać do mnie do szkoły, to zmroziło mnie, ale nie dlatego, że mama przyjedzie i zrobi mi coś złego, zrobi mi jakąś krzywdę, tylko wiedziałem, że mama jest lojalna w stosunku do taty i nie ukryje tego przed nim i mu to powie, więc ja tak naprawdę przeraziłem się tego, że tato znowu będzie zły, że tacie będzie znowu trudno, nie dlatego, że mama przyjechała. I, i mm, może zachodzicie w głowę, no bo teraz możecie sobie łączyć kropeczki, co taki wzorowy uczeń robił przy dzienniku, wpisując oceny. I wyobraźcie sobie, że z polskiego i z geografii groziła mi czwórka. A tato zawsze powtarzał, że on był piątkowym uczniem i bardzo by chciał, żebym ja był piątkowym uczniem. Jak przynosiłem piątki i miałem piątki um, na koniec roku, to tato był bardzo szczęśliwy. I tutaj jest ważna rzecz w kontekście parentyfikacji, że mi nie chodziło o głaski od taty. Mi chodziło mi o to, żeby on mnie chwalił, żeby on mnie walidował. Chodziło mi o to, żeby jemu nie było trudno, żeby jemu było łatwo, żeby jemu było przyjemnie, żeby on miał dobry humor, żeby on miał dobry nastrój, żeby, żeby on był uśmiechnięty, żeby mu było łatwiej, żeby się zaopiekować jego emocjami, żeby się zaopiekować jego stanem psychicznym. Takie to było. I słuchajcie, ja oczywiście w swoim dzieciństwie, przeżywając to dzieciństwo, nie wiedziałem, że <laughs> jestem parentyfikowany przez swojego tatę. Nie wiedziałem też tego później w dorosłości, dopiero w terapii, jak miałem, nie wiem, trzydzieści pięć lat, dopiero doszło do mnie, terapeutka pomogła mi odkryć to, że w dzieciństwie byłem parentyfikowany i otworzyliśmy taką, kurczę, puszkę Pandory, słuchajcie, z której zaczęły wylatywać fakty, niewygodne fakty na, tem- na temat mojego życia, mojego podejścia do ludzi, moich relacji, które były bezpośrednią, które, których bezpośrednią przyczyną było właśnie to, jaką miałem relację z tatą i to, że byłem parentyfikowany w dzieciństwie. Dlatego tak bardzo istotne jest poznanie tych mechanizmów parentyfikacji, dlatego tak bardzo istotne jest, słuchajcie, sięgnięcie pamięcią wstecz i sercem wstecz i zastanowienie się, czy my jako dzieci nie byliśmy parentyfikowani, bo ta parentyfikacja My jej skutki niesiemy w dorosłość i ona nam bardzo często w dorosłości przeszkadza. I parentyfikacja może mieć różne twarze i takie dwie najogólniejsze twarze, które parentyfikacja może mieć, to jest parentyfikacja instrumentalna i parentyfikacja emocjonalna. Parentyfikacja instrumentalna jest wtedy, kiedy rodzic lub opiekun obarcza swojego dzieciaka obowiązkami lub odpowiedzialnościami, które nie są ani obowiązkami i nie powinny być, ani odpowiedzialnościami dziecka, tylko są obowiązkami i odpowiedzialnościami dorosłego. Może to być na przykład dokładanie się do czynszu w domu. Może to być na przykład opieka nad młodszym rodzeństwem. Może to, mogą to być jakieś obowiązki w domu, które są nieadekwatne do wieku dziecka. Mo- może to być powierzanie dziecku mm, na przykład y, tego, żeby przypilnowało czegoś, żeby dopilnowało czegoś, y, czego może nie potrafić dopilnować i co nie jest jego odpowiedzialnością i co nie jest jego obowiązkiem. No i teraz może zrodzić się pytanie, czy to, że ja wymagam od swojej albo oczekuję od swojej trzynastoletniej córki, żeby posprzątała w swoim pokoju albo żeby przyniosła na przykład, to jest klasyk, <laughs> ci, którzy mają nastolatków, to wiedzą bardzo dobrze, o czym mówię, że moja córka przyniesie na przykład kubek po herbacie, zanim jeszcze spleśnieje i wstawi go do zmywarki. Czy to jest parentyfikacja? No oczywiście nie jest to parentyfikacja, bo trzynastolatka już jest w stanie to zrobić. Trzynastolatce już możemy pokazywać, jak fajnie mieć czysto w pokoju i dlaczego fajnie mieć czysto w pokoju. Natomiast jeżeli będziemy oczekiwać tego od czterolatka albo pięciolatka i za tym naszym oczekiwaniem będzie na przykład e, taki głos ofiary, że no ja mu sprzątam ten pokój i tak się poświęcam i nikt mnie w ogóle w tym domu nie szanuje i on mnie też w tym domu nie szanuje, yy, dlatego musi sprzątać, bo jeżeli nie będzie sprzątać, to będzie oznaka tego, że yy, nie jestem dla niego ważna albo nie szanuje mojej pracy i tak dalej. I słuchajcie, to już jest parentyfikacja, bo dziecko czuje się zobowiązane coś zrobić, dlatego, żeby uszczęśliwić rodzica, dlatego, żeby uratować rodzica, dlatego, żeby zaopiekować się rodzicem, plus nie ma narzędzi do tego, żeby pamiętać na przykład o kubku. Pięciolatki nie są w stanie, uwierzcie mi, rozwojowo za każdym razem pamiętać o kubku.
Nie są w stanie. I połączenie tego niezrozumienia albo niewiedzy na tematy rozwojowe z jakąś rolą, w którą wchodzimy, na przykład rolę ofiary albo rolą oprawcy w życiu i nałożenie na dziecko jakiejś odpowiedzialności w związku z tym, to jest wtedy parentyfikacja. Wspomniałem też, słuchajcie, podając przykłady parentyfikacji instrumentalnej, o powierzaniu opieki starszemu rodzeństwu nad młodszym rodzeństwem. I też tutaj nie chodzi o to, że my nie możemy zostawić starszego z młodszym i powiedzieć, słuchaj, Piotruś, <laughs> zobacz, popatrz na Maćka, żeby nie spierniczył się z łóżka na głowę. To to nie jest jeszcze parentyfikacja. Parentyfikacja jest wtedy, kiedy my naprawdę oczekujemy od tego starszego, żeby wywiązał się z tej odpowiedzialności, którą, która według nas jest jego. I wtedy, kiedy jeżeli się nie wywiąże i ten jego braciszek naprawdę sobie coś zrobi, to my będziemy mieli pretensje do tego starszego. My nie możemy, słuchajcie, mieć pretensji do starszego, że nie zaopiekował się młodszym, bo to nie jest rola dziecka, nie jest odpowiedzialność dziecka. To jest odpowiedzialność rodzica. Możemy sobie na przykład zrobić taki yy, mały yy, eksperyment myślowy. Co by było, gdyby tego starszego nie było? No my byśmy się musieli opiekować tym młodszym, bo to jest normalna kolej rzeczy. To jest odpowiedzialność rodzica. Więc rolą dziecka nie jest ani opieka, ani dbanie o bezpieczeństwo, ani drugiego dziecka w rodzinie, ani dorosłego w rodzinie, ani nawet, słuchajcie, zwierzaka. My możemy oczywiście uczyć nasze dzieci odpowiedzialności, uczyć opieki na przykład nad zwierzętami, tylko nie możemy mieć pretensji do nich, nie możemy mieć oczekiwań, że one się z tych odpowiedzialności wywiążą, szczególnie jeżeli, a właściwie tylko jeżeli, nie są one adekwatne do wieku, adekwatne do ich umiejętności, adekwatne do ich możliwości, które mogą być i często są po prostu większe od nich. Drugą twarzą parentyfikacji jest parentyfikacja emocjonalna i jest to naprawdę, słuchajcie, potężny mechanizm, potężny mechanizm świadomej lub nieświadomej manipulacji ze strony rodzica i potężny mechanizm, który wpływa na życie dziecka, na dobrostan dziecka i na życie tego dziecka, kiedy już dorośnie, jeżeli nie jest mm, zaopiekowany, jeżeli nie jest przerobiony na przykład w terapii. I do parentyfikacji emocjonalnej dochodzi wtedy, kiedy dziecko staje się de facto terapeutą swojego rodzica w jakimś sensie, czyli kimś, kto opiekuje się emocjami rodzica, kto opiekuje się dobrostanem rodzica psychicznym, kto stara się rodzica um, uszczęśliwić, kto za wszelką cenę gimnastykuje się, żeby rodzicowi nie było źle, żeby rodzicowi nie było y, trudno. I teraz y, znowu możemy się, słuchajcie, zatrzymać i możecie zastanowić się, y, jeżeli tak jest i jeżeli zechcecie się podzielić, to koniecznie, słuchajcie, dzielcie się na grupie. Ja też się na grupie podzielę z wami jeszcze innymi swoimi doświadczeniami z dzieciństwa, jeżeli będziecie chcieli, chciały wysłuchać i przeczytać. Natomiast naprawdę namawiam was do tego, żebyście po obejrzeniu tego odcinka, tego spotkania weszli, weszły na grupę i tam napisały, co myślicie, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie, jakie wy mieliście, miałyście doświadczenia. Ja założę temat, być może założę też grupę dyskusyjną na konkretny temat, na przykład parentyfikacji, i tam się komunikujmy, żeby to było użyteczne, żebyśmy stworzyli taką swoją przestrzeń, w której możemy się dzielić tymi swoimi doświadczeniami. I, i właśnie ta parentyfikacja emocjonalna ma, słuchajcie, ogromny wpływ na to, jak my dealujemy później w dorosłym świecie z ludźmi, jak my, jak my dealujemy w relacjach, czy my jesteśmy people pleasers tak zwanymi, czyli czy chcemy na siłę każdego uszczęśliwiać, czy jest nam niewygodnie z tym, kiedy naszemu partnerowi, partnerce albo, nie wiem, na przykład pani ze sklepu spożywczego jest czymś trudno, czy my od razu nie lecimy na ratunek, czy my od razu nie poświęcamy jakiejś części siebie, swojego na przykład czasu, swojej energii, swoich zasobów, żeby koniecznie tamtą drugą osobę uszczęśliwić. I parentyfikacja emocjonalna jest na tyle mechanizmem wyrafinowanym, że e, możemy tańczyć w tej parentyfikacji w sposób niewypowiedziany. Co to znaczy? Przypuśćmy, że jest taki dom, w którym są dzieci, są rodzice i wiadomo, że jak mama wraca z pracy i jest jej trudno, to ona się nie odzywa, zamyka, stuka garnkami na przykład głośniej niż zwykle, jak robi obiad, albo zachowuje się w jakiś taki inny sposób niż normalnie. I wtedy te dzieci, sparentyfikowane dzieci wiedzą, że teraz trzeba być grzecznym, wiedzą, jak do mamy podejść, co do mamy powiedzieć. Może powiedzieć, mamo, bardzo cię kocham, albo zrobić coś innego, albo narysować laurkę. Wiecie, jakie dzieci mają strategie. Być może wy mieliście, miałyście też takie strategie w swoich domach. Zastanówcie się, może było tak, że w powietrzu już wisiało to, że mamie albo tacie jest trudno i że wtedy trzeba wszystkie ręce na pokład, żeby mamę lub tatę uratować. A to nie może tak działać, słuchajcie. To jest dla dziecka ogromne, ogromne mm, obciążenie.
psychiczne i ogromny, ogromny program, który właśnie dziecko niesie w dorosłość. I jakkolwiek niewygodnie by to nie zabrzmiało, to my rodzice albo my po prostu dorośli jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby zadbać o siebie sami albo żeby poprosić o pomoc nie dzieci, tylko innego dorosłego, czy przyjaciela, czy przyjaciółkę, czy specjalistę. To jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o parentyfikację emocjonalną, to yy, jest to też używanie takich sformułowań jak ja już nie dam rady, wy mnie wpędzicie do grobu, ja zaraz umrę, doprowadzisz mnie do szału. Czyli takie mm, związki frazeologiczne, które mm, niby są tylko przenośniami i niby są tylko takimi wyolbrzymieniami, no bo przecież wiadomo, że żadna mama ani żaden tata nie umrze od tego, że dziecko przyniosło jedynkę ze szkoły, ale jednak dla dzieci jest to zupełnie inne i dla nas też to było zupełnie inne, czy było to uświadomione, czy nieuświadomione. I warto jest, słuchajcie, zbadać, czy my używamy takich słów na co dzień, czy my używamy takich zwrotów na co dzień, czy nasi rodzice używali takich słów, czy nasi rodzice komunikowali nam w ten sposób niebezpośredni, taki właśnie w przenośni, które dziecko może sobie dowolnie zinterpretować i dowolnie narysować, że jest im trudno i że potrzebują pomocy, wołają o pomoc, a my do tej pomocy lecimy, bo koniec końców parentyfikacja emocjonalna opiera się, słuchajcie, na takim błędnym kole. A wygląda to następująco. Dziecko, żeby przetrwać, potrzebuje opiekuna. Kiedy opiekun jest w potrzasku i sam wchodzi w tryb przetrwania, przestaje być opiekunem dla dziecka. Więc dziecko wchodzi w rolę opiekuna dla swojego opiekuna, żeby odzyskać dla siebie opiekuna, żeby przetrwać. Zobaczcie, jakie to jest błędne koło. I wiele dzieciaków w wielu domach naprawdę w tym błędnym kole cały czas tańczy i tańczy i tańczy i tańczy i tak się uczy tańczyć, tak modeluje, tak ym, zacieśnia się ten skrypt w tym dziecku, że później w dorosłości tak samo wchodzi w relacje, tak samo tańczy w relacjach, szuka sobie tych samych partnerów, partnerki, przyjaciół, przyjaciółek, takich samych, żeby w takich samych, w innych okolicznościach, ale w tym samym mechanizmie cały czas sobie tańczyć i naprawdę przeszkadza to w życiu. Przeszkadza to w życiu i tak jak powiedziałem wcześniej, warto jest to zidentyfikować i warto jest nauczyć się wychodzić z tego tańca. Kochani, chciałbym, żeby ta przestrzeń, przestrzeń nie tylko dla rodziców, była naszą wspólną przestrzenią, gdzie wy decydujecie o tym, o czym rozmawiamy też i ile o tym rozmawiamy, jak głęboko o tym rozmawiamy. Dlatego ten temat parentyfikacji dzisiaj tylko dotknęliśmy. Chciałbym, żebyście to poczuli, poczuły. Chciałbym, żebyście przefiltrowali przez siebie ten temat, sprawdzili, czy jest to dla was ważne, czy nie. Jest jeszcze mnóstwo rzeczy, o których można powiedzieć w kontekście parentyfikacji, czyli jeszcze inne przykłady, jak konkretnie możemy nieść skutki tej parentyfikacji w dorosłość, jak z parentyfikacji wyjść, jakie tam jeszcze działają pokrewne mechanizmy psychologiczne. Ale nie chcę Was na razie zarzucać tymi informacjami. Chcę, żeby te spotkania były w miarę krótkie, żeby były zjadliwe po prostu dla Was. Ale jeżeli się okaże, że będziecie chcieli wiedzieć więcej, będziecie chcieli wiedzieć na przykład, jak wychodzić z parentyfikacji, jakie mechanizmy pośrednie jeszcze psychologiczne w parentyfikacji uczestniczą, jak dokładnie możemy nieść w dorosłość, w relacje, co z tym zrobić, jak to przerobić, do kogo się zgłosić, jak możemy nie parentyfikować naszych dzieci, jak jeżeli się zorientujemy, że rzeczywiście parentyfikujemy swoje dzieci, jak jakby odwrócić tą szalę, czy można to zrobić w taki sposób, czy jest to jakiś proces. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć więcej, to piszcie na grupie i wtedy zrobimy może sobie drugie, może nawet trzecie spotkanie na temat parentyfikacji, bazując na tym, co chcecie wiedzieć, jakie macie pytania, jakie macie wątpliwości, bo tak jak mówiłem, koniec końców, słuchajcie, mi zależy na tym, żebyście to wy wynieśli z tych spotkań coś dla siebie, coś takiego, co możecie w realny sposób wykorzystać w realnym życiu, żeby sobie to życie po prostu ułatwić. Tym bardziej, tym bardziej. Tymczasem całuję Was serdecznie, z całego serca. Dzięki, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie przychodzić. Do zobaczenia na następnym spotkaniu z serii Nie tylko dla rodziców na Bloomity.